Znasz to uczucie, kiedy nie wiadomo skąd dopada Cię infekcja intymna? Po basenie, bo przecież chlor i wilgoć to idealne warunki dla infekcji. A może po treningu, gdzie jesteś narażona na otarcia i stany zapalne. Po stosunku w końcu mogą zdarzyć się podrażnienia, prawda? A może dopadło Cię to po podróży, przez długie siedzenie, zmianę wody i ograniczoną higienę? Cokolwiek nie byłoby przyczyną, wiemy, że nie jest to zbyt przyjemne. Dlatego ja jestem zawsze zabezpieczona i mam pod ręką wkładki od Śnieżny Lotos. Wspierają mnie one w codziennej ochronie i pielęgnacji miejsc intymnych. Serio, uratowały mnie one już tyle razy. Nieważne, czy to bakteria, grzyb, czy zapalenie. Te zioła działają naprawdę na wszystko i szybko, sprawnie pomagają walczyć z dolegliwościami. Wkładki mają szereg działań. Są przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwzapalne i przeciwświądowe. Mało, dodatkowo są też oczyszczające, regenerujące i odświeżające. Nigdy nie wiesz, kiedy Ci się przydadzą. A kiedy Ci się przydadzą, będziesz wdzięczna, że masz je pod ręką. Dlatego ja zawsze chowam je do swojej torebki i teraz jestem gotowa, by wyruszyć w drogę.